No, jesteśmy niszczycielami marzeń, absolutnie i nieraz to usłyszeliśmy. Natomiast rzeczywiście też kiedyś uważałem, że instrukcja jest absolutnie dla frajerów, tak? No przecież nie zhańbię się przeczytaniem instrukcji, no gdzieżby. Mówienie o tym, że ty w ogóle jakby tak jesteś cudownym kierowcą i w ogóle, no okej, ja ci nie ujmuję, broń Boże. A skąd wiesz, czy naprzeciwko ciebie nie jedzie do bani kierowca, tak? Albo ktoś, tak.
Jeszcze pod wpływem na przykład.
Nie ma takiej możliwości, chłopie jeden z drugim, żebyś ty przewidział, jak skończy się wypadek.
Michał Brzeziński, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W podcastach fotelik.info poruszamy temat związany z bezpieczeństwem dziecka, ale także z bezpieczeństwem dorosłych podczas podróży. Gościem naszym dzisiejszym jest Łukasz Szewczyk. Cześć Łukasz.
Cześć, cześć.
Łukasz jest kierownikiem punktu we Wrocławiu. I Łukasz, takie pierwsze pytanie do Ciebie, ponieważ masz bardzo bogate doświadczenie związane z obsługą klientów w naszej firmie, już kilka lat w branży pracujesz.
Zgadza się.
Powiedz tak w pierwszej kolejności, z jakimi założeniami przyjeżdżają nasi klienci, do nas klienci, co jest dla nich ważne, czy bardziej zwracają uwagę na modę, czy może rzeczywiście na to bezpieczeństwo, na które my taki duży nacisk kładziemy? Jak to jest?
Tak naprawdę trzeba to podzielić mniej więcej 50-50. Połowa ludzi przyjeżdża do nas tak dość mocno zaciekawiona, czemu my to robimy inaczej niż cała reszta, czemu my nie jesteśmy takim typowym sklepem, czemu u nas wjeżdża się do hali samochodem, między foteliki i jakby po co my to robimy. Natomiast ich głównym założeniem jest po prostu trzeba kupić dziecku fotelik. Koniec tematu. Druga część ludzi rzeczywiście zna już mniej więcej naszą działalność i rzeczywiście oni chcą już zazwyczaj, mając w głowie już jakieś informacje z internetu, od znajomych i tym podobne, oni chcą już bazować stricte na tym, czym my się zajmujemy i z takim założeniem przyjeżdżają. Z tego wszystkiego może wyodrębniłbym jeszcze trzecią grupę, która tak naprawdę nie wie nic o fotelikach, kompletnie. Nie wie, co to za urządzenia, po co te urządzenia, jak w ogóle sobie mają z tym poradzić, na co w ogóle zwracać uwagę, więc to wyodrębniłbym jako trzecią, najmniejszą grupę faktycznie.
Ja ze swojej perspektywy, jak obsługuję klientów, to ja chyba najbardziej lubię tych klientów, którzy tak wprost mówią, wie pan co, my naprawdę się w ogóle nad tym nie znamy i zdajemy się całkowicie na was, więc po prostu niech pan coś wymyśli. No i wtedy jest taka, z mojej przynajmniej strony, taka szansa na to, żeby cokolwiek, może nie to, że narzucić, tylko żeby przejść przez to płynnie przez wszystko po prostu.
To prawda, tak naprawdę
No.
Jeśli tylko ci klienci, potencjalni klienci, bo czasem to jest rozmowa, po prostu rozmowa, która ma na celu wyjaśnienie im, na co w ogóle mają zwracać uwagę. I tak naprawdę im bardziej z otwartym umysłem do nas przyjadą, tym tak naprawdę więcej są w stanie z tego wynieść. I nie ukrywam też, że ta rozmowa jest dużo przyjemniejsza. Naprawdę, dla mnie osobiście, ale dla tak naprawdę całej ekipy wrocławskiej są najprzyjemniejsze rozmowy.
A zdarza się tak, że przyjeżdżają z konkretnymi założeniami, a wyjeżdżają zupełnie z czym innym?
Tak, i no jesteśmy niszczycielami marzeń absolutnie i nieraz to usłyszeliśmy. I de facto tak, bardzo często tak się zdarza, że rzeczywiście staramy się bazować na początku na tym, czego klient chce. Jeżeli
Założenia, sugestia.
rodzice przyjechali tutaj, bo na przykład znajomi mają taki fotelik, oni też by taki chcieli, jak najbardziej my go przymierzymy, my go sprawdzimy. My go sprawdzimy i dopiero wtedy okaże się, bo my też w istocie w danym przypadku nie wiemy, czy on będzie działał, czy on nie będzie działał, dopóki faktycznie tego nie przymierzymy, faktycznie tego nie sprawdzimy. Oczywiście my możemy bazować na jakimś tam doświadczeniu już. Natomiast to, że my coś możemy wiedzieć, to nie znaczy, że ci rodzice to wiedzą. Więc tak, natomiast no, schody robią się wtedy, kiedy okazuje się, że faktycznie to nie działa. I miałem takie porównanie odnośnie dobierania fotelików. Porównuję to sobie z kupowaniem butów. Każdy zna swój rozmiar stopy, każdy zna swoje preferencje. Natomiast okazuje się, że pomimo tego, że znasz, nie wiem, miałem na przykład 43 i doskonale wiem, że w marce X i Y 43 super, doskonale, wiem, mogę kupować w ciemno. I wtedy już tylko i wyłącznie będę bazował na tym, czy mi się to podoba, czy nie. Ale wiem, że w marce AB nie, tutaj muszę 42, bo ona ma specyficzny rozmiar. W marce CD tutaj muszę z kolei jakieś 43,5, nawet być może 44. Natomiast marka EF kompletnie nie jest dla mnie, bo czego bym tutaj nie założył, jak nie dobrałbym rozmiaru, no to niestety, ale nie wiem, ciśnie mnie w stopę. Tak, cokolwiek, tak?
Z jakiegoś.
I to działa dokładnie tak samo. Tutaj te same rozwiązania w dwóch różnych warunkach brzegowych, one <laughs> niekoniecznie będą się sprawdzały.
I to tak samo z perspektywy modeli fotelików, nie? Że jeden może być taki, a drugi inny, tak samo jak z perspektywy butów, nie? Ale z W związku z fotelikami możemy też odwrócić sytuację i to samo może dotyczyć samochodu, że ten fotelik w tym samochodzie,
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Co więcej, jeżeli chodzi o samochody, w ogóle mamy jeszcze trudniejszą sprawę, bo no istnieje praktycznie żadna marka samochodów nie produkuje jako sama z siebie wyposażenia do tych samochodów typu kanapy. Zazwyczaj to są kanapy od poddostawców i w zależności od danej serii produkcyjnej tam może być wsadzona zupełnie różna kanapa. Więc nawet w obrębie tego samego modelu, tego samego rocznika i w zależności od wersji wyposażenia i serii tego fotela, to kompletnie może być zupełnie inne warunki brzegowe. No i niestety nie możemy sobie bazować na tym, bo dobór fotelika to nie jest tabelka excelowska, gdzie mamy napisane modele aut i przy nich przypisane modele fotelików, które będą tam pasowały. To tak nie działa.
no tym bardziej, że czasami są różne też modyfikacje samochodów. Oczywiście skrajne są to przypadki, ale no jednak są. Tak? I my jako sprzedawcy no nie jesteśmy w stanie tego wymyślić, że w każdym samochodzie będzie dokładnie tak samo, tylko to po prostu trzeba.
Otóż to i tak naprawdę największym zadaniem i najtrudniejszym zadaniem tak naprawdę jest właśnie uświadomienie rodziców, że no ale nasi znajomi mają takie same auto jak my i u nich to pasuje. Ale u was to nie pasuje. Sorry. Tak? Chciałbym, żeby to wam pasowało, bo tak, znacie, podoba wam się to, no ale ja tego nie wymyślę. Ja tego też nie naciągnę w żaden sposób. Moim zadaniem, naszym zadaniem jest was poinformować, jak wygląda to rozwiązanie w waszych warunkach brzegowych. Zero-jedynkowo.
A czy są tacy klienci, którzy mimo wszystko stają przy swoim i jednak chcą kupić to, co...
Niestety są. Cóż, nie możemy nikogo zmusić do wyboru tego konkretnego rozwiązania lub tych konkretnych rozwiązań. Natomiast naszym zadaniem jest poinformować, że no, my jako my pod tym się nie możemy podpisać, tak? W sensie jakby, okej, drogi kliencie, to jest twój świadomy wybór. Powiedzieliśmy ci, jak to wygląda, jakie mogą być zagrożenia, jakie mogą być następstwa tego wszystkiego.
Jakie mogą być zagrożenia?
No i niestety na tym nasza rola się skończyła, tak? Dalej wybierasz już ty. I ty też będziesz ponosił za to odpowiedzialność.
No tak, nie jesteśmy super bohaterami, który będzie jeździł i się w ułamku sekundy znajdzie wtedy, kiedy potrzeba.
Mimo że tak. Mimo że czasami byśmy chcieli, tak? Natomiast jakby no, nie możemy sobie też na to pozwolić, ale też nie chcemy, żeby niszczyć czyjś suwerenny wybór. Po prostu to jest kwestia trochę podejścia, troszkę mentalności, troszkę zrozumienia sytuacji.
Czasem jest to też kwestia, chcemy na szybko, chcemy już, ktoś nam poleci i my na tym będziemy bazowali, tak? No ale jak jedna mama pożyczy buty drugiej, to jakoś niekoniecznie chcą działać, tak?
Jak ja kupowałem, jeszcze zanim pracowałem w Fotelik Info, kupowałem drugi fotelik dla swojego dziecka, to pamiętam, że były takie sytuacje, że mi córka nie chciała jeździć w tym foteliku. Nie do końca pamiętam już teraz, czy to była kwestia tego, że ja ją źle zapinałem, czy sam fotelik był może niedopasowany do samochodu wtedy. Natomiast taka hipotetyczna sytuacja, w której no, przyjeżdżają klienci, zgodnie z waszymi sugestiami, zmieniają swój początkowy wybór i wybierają jednak to, co sugeruje doradca. No i kupiłem bardzo dobry fotelik, zapłaciłem bardzo dobre pieniądze za ten fotelik, a dziecko dalej w nim nie chce jeździć i płacze.
I to jest jedna tak naprawdę z najpoważniejszych rzeczy, z którymi się mierzymy, bo każdy przypadek jest indywidualny i nie ma na to złotej reguły. Tak jak nie ma identycznych dzieci, nawet bliźniacy nie będą identyczni, nie ma identycznych charakterów i podobieństwa tylko czasami potęgują różnice. Natomiast po pierwsze, i absolutnie to jest podstawowa rzecz, jakby nie olewamy tego. Czyli nie zostawiamy, no nie chcę, to nie chcę. Tak?
Mhm.
Nie, jakby nic z tym nie robimy i po prostu zostawimy takiego dwulatka, no nie będzie jeździł, nie lubi jeździć, no to generalnie rzecz biorąc jakby okej, no co możemy z tym zrobić? Nie. W pierwszej kolejności ja zawsze sugeruję, żeby jednak do nas przyjechać albo w jakikolwiek sposób się z nami skontaktować, jak kanałów mamy multum, tak? To jest A. I teraz jakie mogą być tego przyczyny? Przyczyny mogą być zewnętrzne i wewnętrzne, tak sobie je nazywam. Zewnętrzne, czyli na przykład, nie wiem, przemontowywaliśmy fotelik. Okazało się, że przy powtórnym montażu no, dany rodzic nie zamontował go zbyt stabilnie, na przykład fotelik cały drga, tak? I jakby jadąc po wertepach, jakby wszystko po prostu idzie, wszystko idzie w dziecko i to dziecko po prostu błędniczek tam szaleje, tak?
Lata.
B. Być może początki choroby lokomocyjnej lub różnego rodzaju tego typu zjawisk. C, a tak naprawdę powinienem powiedzieć, że z takich głównych przez nas rozpoznawalnych przyczyn to jest po prostu zwyczajna nuda dziecka. Dziecko się tak niesamowicie nudzi w tym foteliku, że naprawdę jakby wyobraźmy sobie sytuację, tak? Jedziemy w trasę Dajmy na to z mojego Wrocławia nad morze. Będzie 5-6 godzin. Lekką ręką, tak? Jedziemy w dzień. Postanowiliśmy nie jechać w nocy. Jest fajnie, wyjechaliśmy sobie jakby po śniadaniu i w ogóle. Ja nie dziwię się pasażerowi, który generalnie po 3 godzinach ma już serdecznie dosyć tej drogi. Jedziemy autostradami. Nasze autostrady są świeżo zbudowane, więc wokół nich nie ma nic. Jest zero, pustka po prostu, tak? Nawet jeśli chodzi często o stacje benzynowe. <clears throat> Nie dziwię się dorosłemu, a jak miałbym się dziwić dziecku, które po prostu jakby siedzi tyłem do kierunku jazdy, widzi, że od czasu do czasu mu się jakieś auto zbliży, oddali, ale poza tym się totalnie nudzi, tak? Jakby zalecamy też, żeby dziecko przy dwójce rodziców, dziecko siedziało z tyłu samo. To jest najbezpieczniejsza metoda, natomiast dla dziecka jest to nudne. Więc teraz jakby zróbmy tak, żeby, nie wiem, to dziecko zabawić. Rozmawiajmy z nim, śpiewajmy. Różnego rodzaju aktywności, które są w aucie, jakby możemy uskuteczniać w mega bezpiecznych metodach i mega bezpiecznych wersjach, więc nie widzę absolutnie powodu, dla którego mielibyśmy nie robić. Natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy. Ostatnie, czego chcemy, to to, żebyście olali jakby ten fakt, że dziecko nie chce. Dzieci są specyficzne, a czasami odkrywamy przyczyny, o których nawet rodzice sobie nie zdają sprawy, tak?
Czasami to są po prostu pierdółki, tak?
Tak, czasami to są pierdółki, czasami to jest generalnie jakby mała zabawka, która wpadła pod tapicerkę fotelika i dziecko na niej siedzi od pół roku.
Ale to jest mała pierdółka dla małego dziecka, ale inaczej, mała pierdółka dla dorosłego, ale duża rzecz dla małego dziecka.
Tak jest, ale generalnie rzecz biorąc, tak. Ale generalnie dziecko na tym siedzi, tak? No jakby no księżniczka na ziarnku grochu, tak? Więc pod tym względem rzeczywiście naprawdę jakby w pierwszej kolejności po prostu przyjedźmy. Ktoś to dla was sprawdzi.
Zazwyczaj przyjeżdżają do nas oboje rodziców. Rzadko się tak zdarza, że pojedynczy rodzic przyjeżdża. Są takie sytuacje, ale jednak zawsze przyjeżdżają i mama, i tata. Tak versus mama versus tata. To o czym myśli tata przy wyborze fotelika, o czym myśli mama?
To się na przestrzeni lat zmieniało. Powiem, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Mama będzie skupiała się na takich aspektach związanych jakby z czystą fizycznością dziecka. Czy jemu będzie wygodnie, ale też na przykład czy po włożeniu do fotelika, po przymierzeniu do fotelika, czy dziecko jakby będzie spokojne, czy będzie wręcz odwrotnie, będzie jakby niespokojne, będzie płakało, będzie miało grymas twarzy, To jest dość, dość złudne, bo no, dzieci przyjeżdżają w różnych porach, są zmęczone, nienajedzone, są jakby, nie wiem, mają po prostu dzisiaj gorszy dzień.
Humorach. Ale też często przede wszystkim pierwszy raz do czegoś innego są wsadzane, nie?
Tak, to jest też inna kwestia i tutaj jakby no, reakcje dzieci są skrajne, ale mama głównie na to będzie zwracała uwagę, jeżeli chodzi o ten aspekt jakby takiego czystego doboru. Generalnie dla no, znakomitej większości matek dziecko, ten pasażer będzie priorytetem, tak? Natomiast dla panów, i tutaj nie ujmując panom, że jakby nie chcę pójść w tą skrajność, że powiedzieć, że jakby panowie nie zwracają uwagi na dziecko, nie, ale dla nich auto też będzie miało znaczenie. To jak ten fotelik się tam wpasuje, to jaka tam odległość będzie, ile miejsca on będzie zajmował, jak wygodnie będzie mu się wtedy siedziało, tak? Będzie zwracał też uwagę na takie rzeczy i powiem szczerze, że czasami u niektórych rodziców to niekoniecznie idzie w parze. I no, mieliśmy już bardziej lub mniej zabawne sytuacje, gdzie no, my byliśmy rozjemcą tej kłótni, tak, że absolutnie, no tutaj no, rodzice nie bardzo mogli się ze sobą porozumieć, który z tych aspektów jest ważniejszy? Czy to, że fotelik zajmuje więcej miejsca na przykład w danym aucie, no i to ojcu niekoniecznie pasuje, czy raczej matka mówi, nie, mi ten fotelik pasuje, zobacz jak fajnie tutaj siedzi, jak się uśmiecha. Tak? I to są jakby takie główne różnice pomiędzy mamą i tatą. Staramy się zazwyczaj o jakiś konsensus, no zazwyczaj mamy gdzieś tam jakieś alternatywy do tego, tak? Więc jakby czasem jest to trudne do pogodzenia, nie powiem, ale to też wszystko można gdzieś w miarę wypośrodkować, natomiast fajnie, że my też trochę czujemy taką satysfakcję, jak państwo, które mama i tata przyjechali, na przykład tacy troszkę, bo tata chciał wydać tyle, mama chciała wydać tyle i na końcu oni jedno przekonało drugie i oboje wyjeżdżają, nie, dobrze zrobiliśmy. Naprawdę. To jakby wspólnie podjęliśmy tą decyzję, tak?
To była nasza wspólna decyzja.
Tak.
Ja znowu a propos właśnie takich wspólnych decyzji, to zawsze czuję się poruszony, kiedy dwójka rodziców nie do końca ma to wspólne zdanie ze sobą, nie? I właśnie nie są w stanie dojść do takiego konsensusu i widzę kilka naprawdę takich sytuacji na przestrzeni ostatnich tygodni widziałem, gdzie bo mama chciała coś bardziej, coś więcej, coś lepiej może z jakiegoś powodu, a tata powie, dobra, jest dobrze, pasuje, jedziemy, wychodzimy.
A Masz rację. Tutaj tak naprawdę jest do zauważenia taka tendencja, że panowie chcieliby ten cały dobór załatwić szybko już, tak trochę na sztukę, trochę jak, nie wiem, trochę jak wizyta w markecie budowlanym i nabycie jakby 8 worków cementu i tym podobne.
Tak, just like that.
Jest okej, jakby po co to kombinować, tak?
Nic więcej nie chcę sprawdzać, bo jest okej.
Tak, nic więcej nie chcę, nic więcej nie potrzebuję, pierwszy strzał, po prostu jedziemy, tak? No nie, no dajcie nam po pierwsze, dajcie nam popracować, ale dajcie też sobie wybór, tak? Bo to, że jest dobrze, to nie znaczy, że za moment nie może być lepiej, tak?
Dokładnie.
I my w momencie, kiedy jest dobrze, odłożymy sobie to, zapamiętamy sobie to, powiemy wam, że jest ok i szukamy rozwiązania, które być może będzie jeszcze lepsze, tak? Więc dajcie sobie wybór, dajcie sobie pomóc, tak? Więc taki apel do ojców, nie idźcie tą drogą. <laughs>
Przez ostatnie kilka lat, które jesteś w branży, jak z twojej perspektywy zmieniają się trendy w fotelikach?
Powiem, że jeżeli chodzi o wybór samych produktów, jest lepiej. Kupujemy coraz bezpieczniejsze foteliki. Generalnie. Powstaje też coraz więcej bezpiecznych fotelików. Coś, co moim zdaniem jeszcze kuleje, to kupujemy coraz bezpieczniejszy sprzęt, ale wciąż nie bardzo umiemy go używać. Bo foteliki, zestawy mają to do siebie, że rzeczywiście jakby no, producenci coraz tworzą coraz bardziej bezpieczne rozwiązania, coraz szersza paleta testów. Widzieliśmy zresztą jakby no, różnego rodzaju centra testowe. Widzieliśmy też produkcję tych fotelików w wielu firmach i lasery, robotyka, jakby cuda na kiju po prostu. Tak, natomiast pamiętajmy o tym, że nawet buta trzeba umieć porządnie zawiązać, bo on niezawiązany nie będzie działał i myśmy się tego jeszcze nie nauczyli. Rzeczywiście jakby na coraz szerszej palecie jakby rynku jest dostępna rzeczywiście dobra oferta bezpiecznych fotelików, natomiast nie nauczyliśmy się z nich korzystać, to jest A. I B, zapominamy o tym i ulegamy tej magii jakby cyferek, tak, że widziałem na stronie, że on jest oceniony tak dobrze, no to musi być dobry. No nie musi.
Albo że dużo kosztuje, to też musi być dobre, nie?
Tak, albo że dużo kosztuje, tak, bo jakby to jest w tym wszystkim najśmieszniejsze. Może to być najbezpieczniejszy fotelik według jakby różnego rodzaju nomenklatur testowych. Może być. Może kosztować jakby kupę pieniądzorów.
Może.
Może. I nie będzie u ciebie pasował. Możesz wydać 8 klocków na buty, założysz je i zedrze ci to piętę. Tak? I nie zadziała. Nie ma takiej możliwości. I myśmy się nauczyli, że powinno to być bezpieczne. A nie nauczyliśmy się, jak zrobić, żeby to było bezpieczne. Więc jakby jest już pewien plus, te trendy się faktycznie zmieniają, ale diabeł będzie tkwił w szczegółach.
Ja myślę, że o tym trendzie, o którym wspominasz, to jest taki przykład Polaka, mężczyzny Polaka, że ja wiem wszystko, w ogóle na temat motoryzacji to w ogóle nawet jak się nie znam, to i tak wiem wszystko, na temat wypadków, jak się nie znam, to i tak wiem wszystko i w ogóle ty mi nie mów, bo ja wiem wszystko, ale jeżeli coś się zaczyna okazywać, że nie do końca chyba wiem, to zaczynam szukać pomocy w postaci instrukcji, nie?
To oczywiście.
Jak wszystkie metody zawiodą, patrz, instrukcja.
Tak jest. No,
I ja się dokładnie pod tym podpisuję, bo ja takim mężczyzną jestem, nie? Więc ja nie czytam instrukcji obsługi. Teraz już się może zmieniam trochę podejście, bo trochę dorastam. <laughs> Coraz więcej tych lat mam i czasami rzeczywiście te instrukcje czytam, bo się zorientowałem, że jak się przeczyta, to trochę łatwiej się to czy konfiguruje, czy coś obsługuje. Ale no tak jest, nie? Taki obraz Polaka, mężczyzny, który wie wszystko.
troszkę tak jest i powiem szczerze, że
Taka duma męska, nie?
tutaj, no ja też kiedyś byłem takim człowiekiem, teraz czytam każdą instrukcję, zanim cokolwiek dotknę. <clears throat> Ostatnio kupowałem chociażby grill, więc jakby zanim w ogóle, tak, przeczytałem instrukcję grilla, którego musiałem złożyć.
I czytałeś instrukcję grilla?
Przeczytałem chociażby po to, żeby <clears throat> rozszyfrować z 12 rodzajów śrubek, gdzie która idzie, tak?
Mhm.
Żeby tego nie szukać. Natomiast rzeczywiście też kiedyś uważałem, że instrukcja jest absolutnie dla frajerów, tak? No przecież nie zhańbię się przeczytaniem instrukcji, no gdzieżby. To jest natomiast co mnie osobiście martwi najbardziej w tej takiej rzeczywiście stricte męskości, to takie <clears throat> przewidywanie, że jak będzie wypadek, to ja wiem, co ja zrobię. Ja wiem, jak ja się zachowam. Ja jestem doskonałym kierowcą, ja to przewidzę. Absolutnie. I będzie dokładnie ten wypadek będzie wyglądał tak, jak ja sobie go w głowie wymyśliłem.
No w ogóle hasło jestem doskonałym kierowcą mężczyzny, to jest w ogóle to dokładnie tak powinno być, nie?
Nie będzie. Tak. To jest, dla mnie to jest bzdura, to jest kompletna nieznajomość jakby jakichkolwiek, nie wiem, praw fizyki, czegokolwiek, tak? Jakby nie ma takiej możliwości, chłopie jeden z drugim, żebyś ty przewidział, jak skończy się wypadek. Nie masz o tym bladego pojęcia.
Nawet jak się zacznie, bo to nie wiadomo kto w nas przywali, nie?
Nawet jak się zacznie, jak się skończy, jak będzie trwał, nie masz na to żadnego wpływu. Możesz się do niego przygotować.
Tak? Możesz przygotować siebie i jakby swoją rodzinę do tego, że on może mieć kiedyś miejsce. Tak? Natomiast jak on będzie wyglądał, nie masz na to żadnego, absolutnie żadnego wpływu i nie będziesz go miał. Więc jakby mówienie o tym, że ty w ogóle jakby tak jesteś cudownym kierowcą i w ogóle, no okej, ja ci nie ujmuję, broń Boże. A skąd wiesz, czy naprzeciwko ciebie nie jedzie do bani kierowca, tak? Albo ktoś, tak, albo ktoś, kto stwierdził, że no dobra, wypiłem piwo, mogę jechać do domu.
Jeszcze pod wpływem na przykład.
Po prostu, tak?
Jeszcze taki po jednym piwie to jeszcze nie jest gorszy, a gorszy taki, który się nafutruje nie wiadomo czego i stwierdzi, że on na rajty się właśnie wybiera.
Nie, ale bardziej tak. Tak, bardziej tak, albo ktoś, kto od 3 dni jakby wsadza sobie w buzię różnego rodzaju kryształki i stwierdza, że on teraz leci na Saturna jakby swoim drugim zestawem statków kosmicznych, tak?
<laughs> No właśnie.
Więc nie masz na to żadnego wpływu i nie jesteś w stanie tego przewidzieć. Jakby to, że ty w ogóle usiłujesz coś takiego zrobić, no to jest jakby... No, powinieneś zmienić to podejście, tak? Najzwyczajniej w świecie powinieneś zmienić to podejście, bo później przeczytamy o tobie w statystykach wypadków.
No dokładnie. W dzisiejszym odcinku mamy dla was pewną niespodziankę, ponieważ w drugiej części tego odcinka Łukasz odpowie na wasze pytania z Instagrama.